Witajcie w kolejnym vlogu. My tym razem ruszamy w góry, kierunek Karpacz. Jesteśmy, jest, ale nas to trochę kosztowało. Ale warto będzie, ja już to widzę, że to będzie tak warto. Ruszył śnieżek, ale teraz jest w miarę spokojnie, podobno
Ja może
Karpacz napis.
Brawo.
Będziemy sobie, Ania, jutro tam zdjęcia robić chyba, co?
Przez cały Karpacz
Musimy przejechać przez cały Karpacz, nie tak, nie tak jak tutaj nas kieruje e, nawigacja.
do oporu. G P S.
No, utknęliśmy na sam koniec.
Trzymaj, trzymaj.
My utknęliśmy, będziemy zakładać łańcuchy. Witajcie w kolejnym vlogu. My tym razem ruszamy w góry, kierunek Karpacz. Stoimy teraz na mopie przy McDonaldzie, przed Kielcami. I jedziemy na narty. To był nasz pierwszy wyjazd kamperowo-narciarski. I to jeszcze w szóstkę, bo jedziemy z dziadkami. Zobaczymy, jak tutaj damy radę w zimowych warunkach całą bandą, ale mam nadzieję, że będzie fajnie. Zaczyna powoli sypać śnieżek. Maciuś idzie z makiem, a my ruszamy. Mam nadzieję, że nie będzie problemów większych z dojazdem. Przed chwilą pruszył śnieżek, ale teraz jest w miarę spokojnie. Podobno tam w Karpaczu sypie. Dzwoniliśmy do pana na kemping i mówił, że będzie na nas czekać, żeby nam pomóc wyjechać.
Tak było, potwierdzam.
Masz stresik, że jedziemy zimą?
Nie.
No to dobrze.
W ogóle. Jak coś, staniemy na Orlenie.
Tak to masz puste pole przed sobą. No i tak spokojnie. Opony zimowe są spokojnie można jechać. Gorzej jak jest lód, jak śnieg jest, to jeszcze dobrze.
pięćdziesiąt minut jeszcze mamy.
Ja może tu to mamy zrobić tutaj.
W pokoju o dziadka udało nam się.
Sytuacja opanowana. Pogoda się polepszyła, wszystko widać, mniej pada. Dziadek tutaj wprowadził spokojną atmosferę, opanował nerwy kierowcy. Ja też już chciałam zawracać do domu, czy do domu na jakąś stację benzynową.
Oj.
Ale jest szansa, że jednak dojedziemy tam, gdzie chcemy, tak, Maciusiu?
Nie no, teraz to już ja widzę światełko w tunelu, no.
<laughs> Ku naszym życzeniom jest dużo lepiej. Piękne światełka, zero na razie śniegu.
Ale kolejkę samochodów to tam zrobiliśmy na dwa kilometry.
Także jest coraz lepiej. Lepiej, wolniej, a bezpieczniej.
Przez cały kar
Musimy przejechać przez cały Karpacz i nie tak, nie tak jak tutaj nas kieruje e, nawigacja, tylko przez cały Karpacz aż do Orlenu, tak?
do Or... G P
I potem co?
Za Orlenem pierwsza w prawo.
Tu, tu i tak nie widzę, i tak nie widać. Za Orlenem pierwsza w prawo.
Pierwsza Świętokrzyska.
Tak, żeby to nie jedźcie tak jak was typowo Google czy tam nawigacja prowadzi, bo trzeba inaczej, najlepiej zadzwonić do pani. Tutaj wyślę wam wszystko es em eska. A my już jesteśmy. To była bardzo długa i stresująca podróż, ale na sam koniec mamy piękną pogodę. Delikatnie pruszy tylko śnieżek, jest super. Już odetchnęliśmy z ulgą, prawda? Więc, więc jest super.
Odetchnęliśmy.
Już nie możemy się doczekać. O i nawigacja tutaj pokazuje, to tu żeby tutaj skręcić, jaka to jest ulica?
Skręcić o tutaj.
Kolejową.
To nie.
To nie.
Fajnie.
Jedziemy dalej prosto.
Siadasz tam.
Przez centrum aż do stacji Orlen.
Za dwieście metrów skręć w prawo.
No i znowu tutaj już każe zawracać, a my jedziemy dalej prosto.
Biedroneczka. Faktycznie.
Następnie skręć w prawo.
A jest Karpacz napis. Będziemy sobie, Ania, jutro tam zdjęcia robić chyba, co?
To jest ta ulica tak, jest prosto, prosto. Ta ulica taka jest, taka ta, no co tutaj wiesz, tak chodzisz.
Taka główna. Znowu nawigacja nam tam kazała skręcić.
Nie, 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 my prosto idziemy. Zaraz tutaj tunel tak.
Idziemy cały czas prosto parkową. Byliśmy do Orlenu i gdzie teraz? My? Tak jak, tak jak nawigacja już pokazuje, tak?
W prawo.
Nie, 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 jeszcze nie.
W prawo.
Mhm.
Musimy wcześniej chyba zjechać.
Tak.
Patrz, jak tam pięknie. Super to wygląda. To jest chyba takie super, no. Bardzo ładnie.
I jedziemy.
Dobra. I my jeszcze chwilkę, bo my musimy tutaj. Tę uliczkę.
Świętokrzyską?
Tak, tak.
Mhm.
To jeszcze chwila.
Chodź, chodź.
O kurde. Powiem wam, że...
O i tutaj jest.
Tutaj, tutaj to jest ta droga, tak.
Tutaj? Tutaj?
Tak, jest pokazane, że tysiąc sto metrów.
Nie, to jest... Po... A dobrze, dobrze, tu, tu, tu.
Tutaj, tutaj.
Tak, tysiąc sto metrów.
I jest kamp.
Jest, jest Kamper Park.
Jest.
No, tak.
Tak?
Tak.
Zobaczmy, czy jest to.
Tak, jest, to jest to. I jedziemy.
Będziemy zjeżdżać z góry.
Tutaj?
Tak, tak, tak. No.
Tak.
O, jest chyba wypożyczalnia tu nawet. Sprzętu.
Mhm.
Co tu jest napisane? Szkółka narciarska i snowboardu. No, super. Zobaczcie, jak mamy bliziutko. Onulek, jutro będziemy zjeżdżać. I stok jest tutaj od razu, Anusia, zobacz.
I w lewo.
Gdzie?
Po lewo.
Tam w lewo. Jest znak kamper, widzisz?
Gdzie?
Jest tam kamper, tak, tu jest znak kamper.
Jest, dobrze, taki na malutki. Tamte były większe.
Za dwieście metrów.
O ja.
Miejsce docelowe będzie po lewej stronie.
Bucik, bucik, Maciek, bucik będziesz miał.
Co?
Dawaj, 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 dawaj.
Jest tam, gdzie są te światełka.
Nie wiem, tata.
Dawaj,
Tato, chyba, chyba dałem ciała.
Stoją już kamperki.
dawaj, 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 dawaj.
Stoją kamperki.
Podejdzie, dawaj.
Nie podejdzie, no.
Dawaj.
Nie podejdzie, no.
Dawaj, podejdzie.
Nie podejdzie.
A, zobaczcie.
I tu, i tu jest wjazd od razu w lewo, dawaj.
Patrzcie, jak jest.
Dobra, i tutaj dawaj, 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 wjeżdżaj, wjeżdżaj, wjeżdżaj.
Brama wyjazdowa. To jest
To ja mam
Tak,
brama wyjazdowa.
wyjazdowa.
a, tu jest wyjazd w lewo.
No i co teraz?
No i utknęliśmy na sam koniec.
Trzymaj, trzymaj. Popuść go do tyłu i do przodu jeszcze raz. Popuść go tyłu, do tyłu. On sam poleci chyba, nie? O, i teraz do przodu. O tak, o tak, o tak, o tak. Nie skręcaj kołami. Już teraz to pójdzie.
Już pan nas zauważył, tam ktoś, nie, ktoś z pieskiem idzie.
Jak tam myślisz?
No, tu jest bardzo dużo kamperów.
Tutaj? Czy gdzie?
Nie, tutaj chyba nie. No to.
Dalej, no masz, tu masz kierunkowskaz.
Dzień dobry.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra.
Dziękujemy! Jeszcze kawałek. Dobra, dzwonimy.
Ale to co? Ale to poczekaj, no bo wiedźmy. Czekaj, coś pan mówi? No, przepraszam, jeszcze raz. Dobrze, super. Aha, dobrze, dobrze, super. Dziękujemy panu ślicznie, dziękujemy.
My utknęliśmy, będziemy <laughs> zakładać łańcuchy. To jest tak, ja zobaczę, czy jest brama otwarta w ogóle. Jak to wygląda?
Kilka kamperków jest, jest naprawdę fajny. <laughs> Fajny klimacik. Jak zawsze muszą być przygody. Ale na szczęście ta przygoda już na sam koniec. Bez większego stresu. O, my sobie tu możemy przenocować pod kempingiem. Jest przymknięta brama. Teraz nie wiadomo, gdzie nam by się... Oj, nawet ognisko jest zapalone. Nie no, świetnie jest. No my sobie pod bramą dzisiaj chyba przenocujemy. Nie będziemy wjeżdżać, bo nie wiemy, gdzie możemy. Zobaczcie, jak, jak cudownie. Jest super. Czam z łańcuchami.
Spróbuj na jednej. Spróbuj na jednej.
Dobra, już na jednym kole mamy.
Spróbuj jednej.
A pan zadzwonił, że nas widzą i że mamy sobie stanąć na B jeden. Że prąd, jak chcemy, to musimy spisać stan licznika.
Tak, tak, dawaj, dawaj. Daj no, ja, ja trzymaj. Ja wiem. Spokojnie, nie ma co. Idziemy.
Na łańcuchach nie da rady.
No właśnie nie wiem, czy nie
A to są łańcuchy?
Nie.
A co to jest?
Opaski wiesz.
A, to są opaski, to nie są...
Każde ręce się przydadzą tutaj, bo to
Dziękujemy panu.
Dziękujemy bardzo. Oj, dziękujemy ślicznie.
O Boże święty. Naprawdę, no
Nie ma problemu.
Jutro się odwdzięczymy. Ojejku. W końcu cudowny pan nam pomógł. E, ja, Maciek i ten pan nam, znaczy pchaliśmy. Tata prowadził na tych opaskach i się nam udało. Także dziękujemy bardzo. Można się podłączyć do prądu, tylko trzeba wcześniej sobie zrobić zdjęcie licznika, spisać. I jest wszystko. I podobno tutaj mamy widok na Śnieżkę. No jest świetnie. To ognicho. <laughs> Jesteśmy, jest. Ale nas to trochę kosztowało. Aż mi jest gorąco. Nie no. Ale warto będzie. Ja już to widzę, że to będzie tak warto. No, także wszystko się udało.